Jaki jest cel Pana wykładów? Czy uważa Pan, że założony cel uda się osiągnąć? Odpowiadając wprost, cel moich wykładów tu czy gdziekolwiek indziej jest zachęcić każdego człowieka, z którym mam możliwość rozmawiać, do tego, aby potraktował Pismo Święte jako Pismo Święte, aby zechciał rozbudzić w sobie zainteresowanie i pragnienie poznawania jego treści. Bo proszę Państwa, my może słyszeliśmy o Piśmie Świętym, ale znajomość tej księgi jest naprawdę bliska zero. Wcale nierzadko spoty- Wcale nierzadko spotykam się na przykład z, taką, z takim zdaniem, mówi do mnie człowiek, wie pan, Pismo Święte czytałem, ale Biblii jeszcze nie. Uśmiechacie się, no ale wiecie, jeżeli ktoś mówi takie zdanie, to ja zastanawiam się, czy on w ogóle Pismo Święte czytał. Czy skoro, skoro nie wie, że Pismo Święte i Biblia to jedno i to samo. To wiecie, to świadczy o tym, że czasami niektórzy nie chcą się przyznać do tego, że nie czytali, ale to wychodzi. Bo jak ktoś czytał, to wie, a jak nie czytał, to, to ktoś, kto czytał, to na pewno wie. Wiecie Państwo, ja tak powiem, że kiedy były do przeczytania lektury szkolne, pamiętam, to ja czasami chciałem okłamać nauczycielkę i powiedziałem, że czytałem. No a pani bardzo szybko zorientowała się, ty nie czytałeś. No, a skąd pani wie, że nie czytałem? No czytałem, no. Ale ktoś, kto czytał, to bardzo szybko rozpozna, czy ktoś czytał, czy ktoś mówi, że czytał. A więc to jest ten cel. Zgodnie, proszę Państwa, z pewnym poleceniem, jakie znajdujemy zapisane w Ewangelii, gdzie Pan Jezus przez trzy i pół roku codziennie pouczając apostołów, później powiedział, a wy idźcie i przekazujcie to dalej. I mówcie to dalej. I to jest, to jest cały, cały cel.